No tak, w dniu dzisiejszym dotarła do nas skrzynia Hydro Geara, którą będziemy właśnie rozbierać. Teraz ją pokażemy w środku, co tam jest za bałagan. No, skrzynia jest rozpołowiona. Jak widzimy tutaj wszystko wygląda nawet, nawet dobrze, ale podczas puszczania oleju pojawiły się jakieś drobne opiłki. A, tutaj widać otarcia. Aluminium, nie powinno tego być. Skrzynia była na pewno już rozbierana przez kogoś, kto nie powinien się jej dotykać i pewnie złożył to wszystko do kupy. I dlatego długo sobie nie popracowała. Wyciągniemy jeszcze oczywiście tutaj motory hydrauliczne i pokażę to za chwilę. No, pokazujemy, co ludzie potrafią zrobić. Śrubeczki powklejane na zaworkach. Obudowy brakuje, przynajmniej w połowie. Całość przytarta.